piętnastego lipiec, kochani, kolejny dzień portalowy i zobaczymy, co nam powie szamański orakel właśnie do tej energii panującej dzisiaj w naszym kolektywie. Drogie uniwersum, pokaż nam energię, która dzisiaj jest dla nas ważna. Ten dzień portalowy. Hmm. Dzisiaj, kochani, jest bardzo ważny dzień na medytację. Uniwersum mówi, aby dzisiaj wziąć sobie chwilę dla siebie, aby wejść w błogostan, w ciszę i koncentrować się na medytacji. Kochani, dzisiaj jest dzień na medytację, a ta medytacja jest związana z energią bólu, która chce być przetransformowana. Pozwólcie sobie dzisiaj na medytację, kiedy poczujecie ból z przeszłości bądź obecny ból. Kochani, każdy ból chce nam coś powiedzieć. Jeśli czujesz ból, pozwól sobie na to czucie i postaraj się tą ciężką energię przetransformować. Więc dzisiaj jest dzień medytacji. Zobaczymy, co nam powie jeszcze. I transformacji bólu, transformacji ciężkiej energii. Ta energia bólu chce być przetransformowana. Chce, abyś wróciła do swojej stabilnej energii. Kochani, ból to jest niska wibracja. Ból zabiera nam uziemienie. I tutaj macie dzisiaj prosić również Matkę Bożą, Matkę Najświętszą o pomoc, a ona Wam jej udzieli. Nie muszę Wam mówić, przez jaki ogromny ból przeszła Najświętsza Panna Maryja, jaką stratę przeżyła. I ja myślę, że ból odczuwamy wtedy, kiedy poniesiemy jakąś stratę. I któż Was nie lepiej zrozumie, jak Matka Boża. Więc w czasie tej medytacji dzisiaj połączcie się, kochani, z energią Matki Bożej, proście ją o wsparcie, o przetransformowanie waszego bólu, waszej straty.
Anioły mówią, że ta transformacja może potrwać kilka miesięcy, ale zakończy się sukcesem. Wasze serce będzie transformowało, wasze serce powróci do swojej pierwotnej energii. Jaka runa działa dzisiaj w naszej energii? Bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste. Jaka runa działa dzisiaj w naszej energii? Mamy runę Raido. Raido to jest bicie serca. Pozwól, aby Twoje serce na nowo biło czystą energią. Kochani, ból zatrzymuje bicie serca. Energia bólu, straty wprowadza dysharmonię w czakrę serca. Pozwólcie, aby wasza czakra serca na nowo pięknie pracowała. Aby w wasze serce weszła energia miłości, a nie energia bólu. Proście Archanioła Rafała o pomoc, o wsparcie, aby oczyścił waszą czakrę serca. Runa Raido to również ruch, kochani. I czas ruszyć do przodu, przetransformować energię bólu i ruszyć do przodu w nowej, pięknej energii serca. Wszystkiego dobrego i do jutra, kochani. Buziaczki.